Siemanko, witam wszystkich. Już minęło pięć lat, odkąd jestem posiadaczem instalacji fotowoltaicznej i przyszedł kolejny rachunek, także czas na podsumowanie. Także zobaczmy, jakie były koszty budowy obydwu instalacji, bo posiadam je dwie i jaki jest już czas zwrotu do tej pory. Także zapraszam wszystkich serdecznie. A do zwrotu przyczyniają się dwie instalacje fotowoltaiczne na Solar Trackerach. Tamta z tyłu to jest trzy osiem pięć kilowata na panelach monokrystalicznych, która już ma w tym roku pięć lat. I ta pięć kilowatów też Solar Tracker jednoosiowy o stałym kącie czterdzieści stopni, który ma dopiero rok i też bardzo dobrze działa. Także te dwie instalacje produkują na to, żeby mi się wróciło jak najszybciej. Także przejdźmy do, do Excela przejdźmy. Także przyszedł kolejny rachunek, jak co pół roku. Tutaj niestety, ale musiałem dopłacić za siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin. No niestety to półrocze pierwsze, a nie spodziewałem się, że będzie aż tak y, kiepskie, no ale siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin to nie jest nie wiadomo jaka y, po prostu liczba duża. I ogólnie zapłacić za rachunek musiałem, o przepraszam, jeszcze doszła nam opłata mocowa. Ja płacę pełną stawkę, czyli dwanaście złotych osiemdziesiąt siedem groszy miesięcznie. Czyli tu dodatkowo mi doszło siedemdziesiąt siedem złotych, plus y, średnie opłaty stałe były jakieś pięćdziesiąt złotych. I finalnie y, z kilowatogodzinami, które musiałem zapłacić, wyszło mi sto siedemdziesiąt osiem złotych właśnie za sześć miesięcy. Także tak wygląda rachunek. Dużo nie wyszło, także nie ma tragedii.
Zacznijmy od kosztów instalacji. Pierwsza instalacja y, trzy osiem pięć kilowata kosztowała mnie dwadzieścia pięć tysięcy. Niestety pięć lat temu nie było tak łatwo jak dzisiaj, nie było nawet y, zwrotu za V A T tak naprawdę, a co dopiero mówić o pięciu tysiącach. I montaż robiła mi paneli, paneli fotowoltaicznych robiła mi firma, bo ja za bardzo jeszcze wtedy tematu nie ogarniałem, dlatego wyszło tyle, ile wyszło. A już rok temu, budując Solar Trackera pięć kilowatów, yy, wyszło mi to wszystko dwanaście i pół tysiąca, także widzicie, jaka jest różnica. I odliczyłem tylko i wyłącznie sobie V A T, nic więcej, bo pięć tysięcy mi się nie należało, bo to była rozbudowa. Także widzicie, jaka jest duża różnica. Same panele były tak naprawdę o więcej, a o połowę tańsze.
I przejdźmy do tego pierwszego półrocza, czyli produkcja z obu instalacji to jest sześć tysięcy sześćset sześć kilowatogodzin. Zużycie prądu to jest pięć tysięcy sześćset kilowatogodzin. Skąd się bierze to zużycie prądu? Skąd ja to biorę? Ja biorę energię już pobraną z sieci i autokonsumpcję. A autokonsumpcję wyliczamy z tego, że bierzemy produkcję i odejmujemy od niej energię oddaną. I to, co nam zostaje, to jest nasza autokonsumpcja i dodajemy ją do energii pobranej. Wtedy nam wychodzi, jakie mamy zużycie. Także zużycie miałem pięć tysięcy sześćset kilowatogodzin. Jeśli ja bym to pomnożył, jeśli bym musiał zapłacić za to, to wyszłoby mi wtedy trzy tysiące sześćset czterdzieści złotych. I jeśli byśmy tylko i wyłącznie wzięli ten okres jako zwrot, to jest osiemnaście tysięcy sto dziewięćdziesiąt osiem złotych, to jest jakieś czterdzieści osiem do czterdziestu dziewięciu procent zwrotu. No, ale nie jest tak kolorowo, bo są jeszcze rachunki, jak widzicie. A z rachunkami różnie u mnie było, bo robiłem eksperymenty. Później już, yy, po prostu przestałem kombinować i tak jak widzicie, tutaj jest pięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt cztery. To są rachunki na koniec roku i wtedy jest mi bardzo łatwo, yy, co do kilowatogodziny praktycznie w grudniu, yy, zużycie sobie ułożyć, bo praktycznie wtedy nie ma produkcji, a wiem, ile mam w magazynie i wiem, jak mogę się zachować. No a do pierwszego, a na pierwsze półrocze, tak jak teraz, to no niestety nie wie, nikt nie wie, jaka będzie wiosna i cała reszta, a tak naprawdę jest zima i wtedy jest zużycie. Także za rachunek wyszło, jak wiemy, już sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. No i oczywiście mam jeszcze oszczędności. Oszczędności wyliczy-, wyliczyłem sobie taką średnią, yy, z tego, co przeszedłem po prostu na prąd i na tamtych fakturach płacę mniej. I taka średnia mi około wychodzi, bo tego też nie idzie wyliczyć, bo różnie to jest, ale około właśnie taki zwrot mi wychodzi. I to można doliczyć do zwrotu inwestycji oczywiście. I także, e, zwrot, e, w tym pierwszym półroczu to jest trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt jeden kilowatogodzin. I całością już przez pięć lat to mamy dwadzieścia tysięcy siedemset jedenaście, e, złotych. Przepraszam, to nie kilowatogodzin, tylko złotych mi się miesza. I to już jest, jak widzicie, pięćdziesiąt pięć procent zwrotu. Tylko ktoś powie, o po pięciu latach pięćdziesiąt pięć procent to mało. Właśnie, że nie mało, bo jak widzicie, jak miałem, e, Solar Trackera trzy osiem pięć kilowata, to średnio zwrot, e, mi, mi szedł tak około sześć do siedmiu procent, e, co pół roku.
Bo koszt był dosyć duży budowy, a uzyski nie były nie wiadomo jakie duże. Ale jak mi doszła druga instalacja, która była o połowę tańsza, a ona jest na panelach bifacjalnych i ogarnia dobrze temat, także widzicie od razu, że ja co pół roku zamiast sześć to mam dziesięć procent praktycznie zwrotu, zwrotu co każde półrocze, jak widać. Także jakby dobrze wziął, to w dwa i pół roku wyjdę na zero. Także myślę, że by było fajnie. Tak to u mnie wygląda. Na razie żadnej awarii poważnej nie było, także nie ma kosztów dodatkowych do awarii. Jeśli coś się pojawi, na pewno tutaj dojdzie cena. Także, no co mam więcej powiedzieć. Zapraszam Was jeszcze na mój kanał.
Także zapraszam na mój kanał. Tutaj w playlistach, jeśli Was interesuje więcej o rachunkach i zwrotach, to tutaj jest playlista właśnie fotowoltaika rachunki za prąd. I tutaj ogólnie yy, z poprzednich lat wszystko jest. Teraz zacząłem to bardziej profesjonalnie robić, ale raczej starałem się do tej pory wszystko podliczyć tak jak ma być. I ogólnie zapraszam na mój kanał. Fotowoltaika, solar trackery, pompy ciepła, pompy ciepła do C W U, yy, pompy ciepła przerobione z yy, klimatyzatora, bufory ciepła, piec elektryczny, różne testy, yy, porównania, także coś yy, cały czas kombinuję koło domu. Jeśli kogoś to interesuje, zapraszam serdecznie. Także pozdrawiam i słoneczka życzę.